Halo, halo, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie mały powrót do przeszłości. Ostatnio często sobie zadawałem pytanie, czy była taka sytuacja, że ktoś zremisował wszystkie czternaście partii podczas turnieju kandydatów?
Odpowiedź brzmi: nie wiem.
W turnieju kandydatów do meczu o Mistrzostwo Świata dwa tysiące szesnaście było blisko, aby dwie osoby podczas turnieju dokonały tego. W owym turnieju kandydatów brało udział ośmiu czołowych szachistów. Najwyżej rozstawionym, a jednocześnie głównym faworytem do awansu był Fabiano Caruana z rankingiem dwa tysiące osiemset dwadzieścia trzy. Jego przeciwieństwem był Peter Svidler, najniżej rozstawiony zawodnik całego turnieju. Po trzech partiach wyżej wspomniany Rosjanin razem z Anishem Girim nie mogli się przełamać i zwyciężyć partii. W piątej rundzie grali ze sobą i mieli okazję osiągnąć inny wynik niż remis, ale można się domyśleć, jaki był rezultat tej partii. Starcie później Anish Giri został samodzielnym liderem podziałów punktów. Svidler przegrał z Anandem, jednak to nie zakończyło serii jego remisów.
What?
Jedenasta runda mogła być przełamaniem obu szachistów. Rosjanin mierzył się z Ormianinem Lewonem Aronianem. Faworytem był wyżej rozstawiony Lewon, ale kto powiedział, że tak ma być? Partia była dosyć wyrównana, aż reprezentant Armenii w czterdziestym trzecim ruchu pomylił się. W równej końcówce hetman wieża i po pięć pionków podszedł hetmanem pod związanie. Fatalny błąd, hetman B dwa. Svidler skrupulatnie wykorzystał pomyłkę Ormianina, grając A sześć. Pozycja okazała się kompletnie przegrana. Po hetman B dwa Aronian się po prostu poddał. Rezultat remisów dziewięć na jedenaście. Anish też miał okazję do przerwania swojej pasy dziesięciu remisów pod rząd. W partii numer jedenaście zmierzył się z Hikaru Nakamurą kolorem białym. No, Nakamura to nie był jeszcze ten Nakamura pod dwa tysiące osiemset, no ale dwa tysiące siedemset trzydzieści sześć rankingu, no to nie jest mało. Szczególnie, że Anish Giri miał niewiele ponad czterdzieści więcej. Anish grał białymi, Nakamura czarnymi. W partii nastąpiło E cztery, E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć. Typowa partia włoska, goniec C cztery, no tutaj w roszadę jeszcze poszedł. No typowe struktury takie z włoskiej, tutaj jeszcze opóźnia Nakamura roszadę, no ale to aktualnie nic nie zmienia, bo teraz zagrał to i wieża E jeden. No tutaj przygotowanie być może pod posunięcie goniec E trzy, żeby od razu wybić tym, yy, a nie odbijać pionem z F, co zniszczyłoby lekko strukturę pionową. W partii nastąpiło goniec A siedem, no tutaj przewidział to Nakamura i po prostu nastąpiło H trzy. Posunięcie po to, żeby potencjalnie goniec G cztery nie wchodziło. No bo w sumie ten goniec, yy, no, za dużo nie robi, tak powiem. No jedyne miejsca, gdzie może chodzić, to tutaj. Chociaż w sumie, no, jeżeli Nakamura chciałby się pozbyć tego gońca, no to mógłby zagrać po prostu goniec E sześć. No ale nie uprzedzajmy faktów, w partii H sześć. Też, żeby nie dopuścić do ruchu, goniec G pięć. I skoczek D dwa. Ten skoczek może przechodzić przez to, ale lepszą opcją byłoby przetransportowanie tego skoczka z D dwa na F jeden, a potem na G trzy.
Skoczek E siedem w partii, no tutaj mm, lekkie skopiowanie tego manewru, yy, który właśnie wykonuje Anish Giri. I C sześć w partii. Mm, to posunięcie może skutkować w przyszłości jakimś ruchem D pięć, no podbijanie centrum przez Nakamury, no gdyby mu się to udało, no to Anish miałby pewne kłopoty. No to goniec A dwa i w tym momencie goniec C sześć i dostajemy prawie identyczną strukturę, tylko pion stoi na A sześć, nie, nie na A pięć i goniec stoi na C jeden, a nie na E trzy. A tak to byłaby dosłownie identyczna pozycja po jednej i po drugiej ze stron. Goniec bije E sześć, wybicie. No tutaj zdecydował się na to i to może pewne problemy sprawiać potem, no bo możemy zagrać posunięcie takie jak skoczek F cztery w przyszłości nawet. W partii nastąpiło D cztery, po prostu atak na tego piona, no bo w sumie zobaczył, że po jakimś losowym ruchu typu, nie wiem, goniec tutaj, to już posunięcie takie mogłoby być poważną groźbą, no akurat nie w tym momencie, no ale pokazuje, że tutaj wybicie, wybicie i pozycja byłaby niezbyt przyjemna, no bo tutaj akurat w tym przypadku to nie działa, no bo tutaj goniec bije A siedem, jest podwójny atak, także yy, pomijając już to, ale dojście do tego ruchu po prostu byłoby groźne yy, ze strony Nakamury, no ale w partii D cztery i tutaj po D pięć mogłoby się wydawać, że nie chcemy sobie wytwarzać izolaka i gramy E pięć. No ale to po prostu wytwarza placówkę dla tego skoczka na E cztery. No w tym momencie akurat tam się nie można przedostać, gdyż następuje wybicie i jeszcze na koniec odbicie wieżą. No ale kto powiedział, że to trzeba teraz? No to posunięcie mogłoby się wydać poprawne, ale nawet tak, tak. Taki manewr można by zrobić. No ale w partii nastąpiło E B D pięć i E B D pięć. Yy, silnik się z tym nie zgadza, jednak wydaje się to jak najbardziej naturalne posunięcie, no bo mm, jednak nie chcemy mieć tego odstałego piona. Zważając na to, że jeżeli, nie wiem, odbijemy hetmanem, no to mamy problemy, no bo ten hetman może być zaraz jakoś przegoniony. Chociaż jak tak patrzę, to czy jest w ogóle jak go przegonić? No czysto teoretycznie możemy zagrać, nie wiem, tego typu ruch, żeby tutaj atakować. I potem może się przestawić pod atak na punkt E sześć, no bo ten pion E sześć jest główną słabością w tej pozycji. I tego nie można wykluczyć. No ale E B D pięć, hetman D trzy jest atak właśnie na tego skoczka. I tutaj skoczek E siedem. Mm, tutaj, no w sumie wiadomo dlaczego nie nastąpiło, no bo goniec. Yy, tutaj skoczek oczywiście. Tutaj to w ogóle może byłby potencjał w tym, gdyby nie to, że hetman tutaj mógłby jakoś już spoglądać. Skoczek H osiem, skoczek F siedem, skoczek tak, może i tutaj placówka jakaś, albo tutaj. No taki manewr mógłby być ciekawy, gdyby nie to, że właśnie jest otwarta linia E i to właśnie tam będzie mógł naciskać Anish Giri.
W partii nastąpiło skoczek E siedem, goniec poszedł na D dwa i goniec B osiem, no ten goniec będzie chciał wychodzić tutaj albo tutaj jakieś wybicia potencjalne. No ale goniec B, B cztery, jest atak tutaj i de facto jedną obroną, no jedną z dwóch, bo można by zagrać tak i tak. Ale no po co bronić, skoro można jeszcze wymienić swojego słabego gońca. Goniec D sześć i tutaj nastąpiły wymiany na D sześć i wieża E trzy. No tutaj plan jest oczywisty. Wieża A jeden i po prostu atak na tego skoczka. Także wieża E osiem. I teraz no nie jest konsekwentny w tym planie, bo jeszcze gra skoczek E pięć. Posunięcie, które no zajmuje placówkę dla skoczka, no bo nie da się go wygonić w tym momencie. Skoczek tutaj zaraz będzie mógł wchodzić. Co prawda trzeba by się liczyć z wybiciem, wybiciem, jakimś odejściem tutaj. No ale warto mieć takie posunięcie na uwadze. Hetman poszedł na C siedem, no to B cztery. No tutaj jedzie tymi pionami, no chcę zastopować właśnie tego typu manewry, żeby ani nie stracić skoczka, ani też jakoś tutaj nie zostać zajechanym na skrzydle hetmańskim. No ale skoczek C osiem, dobre posunięcie, yy, które będzie mogło skutkować tego typu ruchami. Wieża C jeden w partii i hetman odszedł na D osiem, żeby oczywiście nie dopuścić do jakichś yy, manewrów typu B pięć. No ale pomimo tego Anish Giri to zagrał. B pięć w partii. A B, A B, C B i jeszcze hetman bije B pięć na sam koniec. Wywiera tutaj presję na tego oto piona. No i pozycja według mnie przyjemniejsza dla Anisha. No ale skoczek D sześć, Nakamura dalej się broni, próbuje. Hetman B trzy. Jest tutaj niby jakaś presja na tego piona, no ale tego skoczka najpierw trzeba by zlikwidować. No a zanim to się wydarzy, no to miną wieki. Także B pięć w partii, żeby ten pion był broniony oczywiście. Wieża C jeden i hetman A pięć. No hetman może tutaj zaraz wchodzić w jakiś sposób. I to mogłoby być po prostu nieprzyjemne. Ale hetman B jeden. Hetman idzie. I w sumie teraz pozostaje to zagadką po co. Może chodziło o to, żeby wejść właśnie na, B, na G sześć? Albo skoczkiem tutaj, no. To są takie dwie najlogiczniejsze opcje, które widzę. No ale w partii hetman poszedł na B sześć i hetman G sześć, poświęcenie tego piona. I teraz pytanie, o co tutaj chodzi, jeżeli nastąpi wybicie, to po prostu dlaczego tego nie można brać? Takie pytanie. Bo szczerze sam nie wiem, co autor miał na myśli. Skoczek H pięć może? No tylko, że pytanie, co po tym? No tak, wybicie.
Ten skoczek w ogóle nie leci przypadkiem. Czy jest jeszcze taki ruch może? No nie, no to jest złe. Odejście hetmanem jakieś. A, dobra, to jeszcze ratuje. Bo po wybiciu leci hetman, a po wybiciu odbija się skoczkiem. No, naprawdę bardzo ciekawe. Chociaż, no to z przyjemnej pozycji nagle robi się taka, powiedziałbym, nie najlepsza. No ale hetman C siedem w partii, hetman B trzy. Manewrowanie wieża E sześć, prawdopodobnie po to, żeby tutaj wrzucić wieżę. No ale skoczek E dwa w partii. I potem skoczek E dwa nastąpiło wieża F osiem. I tutaj może wykorzystać to, że ta wieża za dużo miejsca nie ma i wrzucić skoczka do akcji. Skoczek F cztery. Piękny manewr skoczkiem, yy, który właśnie przyszedł. Na samym początku partii skoczek D dwa, skoczek F jeden, skoczek G trzy, skoczek E dwa, żeby pójść na F cztery i teraz być piekielnie aktywnym. No ładny manewr w wykonaniu Anisha Giriego. No ale wieża poszła na E siedem, jeden ruch. I tutaj skoczek poszedł na G sześć. Czemu drugi nie jest, czemu drugi nie poszedł? No to oczywiście wiadomo, bo wybicie, wybicie. I w sumie z naszej przewagi nic by nie wyszło. No także w partii nastąpiło tak. I tutaj mógłby się pokusić o wzięcie remisu, ale jedenasty remis na jedenaście, no to no wiadomo, nie byłoby korzystne. Bo teraz tak patrzę na tą pozycję i sobie myślę, czy może F cztery, F pięć nie mogłoby zadziałać w tej pozycji. Tylko pytanie, czy po czymś takim tego nie ma. Bo to w sumie mogłoby mm, zneutralizować atak, no bo nagle wieża by miała tempo, żeby przejść czy to na B sześć, czy to na A sześć. No co prawda, najlepiej ustawiona by tam nie była, no ale miałaby przynajmniej jakieś ruchy. Ale w partii hetman B jeden, no to hetman B siedem, hetman B cztery, tutaj manewrowanie, skoczek na F pięć wszedł. I tutaj chodzi o to, że jest atak na wieżę. Jest tempo na to, żeby właśnie tą wieżę zlikwidować z linii E. Wieża F trzy w partii z atakiem na skoczka, odejście. I tutaj nastąpiła ofiara jakości, tylko że oczywiście taka ofiara, że nie ofiara, no bo po wybiciu następuje oczywiście skoczek bije B cztery, także hetman B dwa w partii i wieża E siedem. No i tutaj powrót. I mamy dosłownie podobną pozycję, tylko skoczek stoi na C sześć, nie na D sześć. I jest mała różnica w tej pozycji. No także skoczek poszedł na A siedem i teraz w sumie jaka jest idea tego posunięcia? Może chodziło o to, żeby tak wjechać.
Bo jeżeli o to chodziło, no to naprawdę piękny manewr. Hetman poszedł na B trzy, skoczek na C osiem, hetman na B cztery i drugi skoczek poszedł na D siedem. I teraz y, jest wywierana presja na tego skoczka. Także tutaj logicznym ruchem by się wydawało albo tak, albo tak. Żeby jednocześnie no, utrzymać tego skoczka, no bo placówka właśnie na E pięć jest bardzo potężna, no ogranicza dużo miejsca Hikaru Nakamurze. A Anish Giri po prostu ma więcej przestrzeni, także jeżeli nastąpiłaby strata tutaj, no to mogłoby się okazać nieprzyjemnie. No ale Anish Giri zdecydował się na posunięcie H cztery. To jest y, dziwna decyzja według mnie. Szczególnie, że można wybić i wybić. Co prawda, wytworzył się ten izolak, który może być po prostu potężny, szczególnie jeśli się zagra coś takiego i tak. To będzie już dosłownie nie, nie do powstrzymania. Także w partii wieża F siedem. No to skoczy H pięć odejście i hetman na E siedem. No tutaj wybicie, no to chyba by nie byłoby poprawne, dlatego że można by łatwo zblokować tego piona i ten pion nie byłby silny, tylko słaby. Nie, bo tutaj okazałoby się, że nawet tymi pionami można by zacząć jechać. No teraz przy jakimś nieuważnym ruchu król H jeden można by dostać takie posunięcie. Ten pion zacząłby jechać, yy, no a ten pion poległby po prostu. No ale w partii hetman D cztery właśnie posunięcie, które no zastawia małą pułapeczkę. Yy, a jaka pułapeczka? Oczywiście E sześć. Co prawda to w tym momencie nie działa konkretnie. Yy, jest tutaj bronione wszystko ładnie, także pozycja bardzo, bardzo przyjemna. Wieża E F osiem, w tym momencie jest atak na punkt F dwa. No i gra E sześć, no jak najbardziej poprawne posunięcie. I po wieża F pięć tutaj prawdopodobnie Anish Giri mm, przestraszył się tego, że straci na F dwa. Że jeżeli, nie wiem, yy, zagra wieża E pięć przykładowo, to jest chyba najlepszym ruchem, nastąpi wieża bije F dwa, to on mógł się przestraszyć, że tutaj zaraz straci coś. No ale tutaj po prostu można zagrać wieża bije D pięć, jest groźba ruchu wieża D siedem i groźba po prostu mata. Także no to byłoby już zabójcze dla Hikaru Nakamury. No ale niestety tego nie znalazł i widząc, że skoczek jest pod atakiem, a po skoczek G trzy wieża bije F dwa, zagrał po prostu niepoprawne skoczek bije G siedem. I to mogłoby być genialne posunięcie, gdyby nie mały szczegół, który jest właśnie po stronie Hikaru Nakamury. Hetman bije G siedem. I w tym momencie wymiana hetmanów to byłaby po prostu kompletnie przegrana pozycja, no bo po wybiciu zostajemy po prostu z figurą mniej, no a jeżeli będziemy próbowali pchać, no to po prostu bijemy. I to nawet w najgorszym wypadku, albo po prostu zblokowanie. I w tym momencie mogłoby się wydawać, że po tym hetman bije G siedem, następuje wieża G trzy.
I tak mogłoby być, gdyby nie jedno piękne posunięcie po stronie Hikaru Nakamury. Genialna wieża G pięć. I teraz o co tutaj chodzi? Jeżeli nastąpi wybicie hetmana, to wieża odbija. Jeżeli nastąpi wybicie, no to po prostu bicie. A jeżeli nastąpi wybicie, no to bicie. I tracimy hetmana. I tutaj jeszcze można by rozważać, czy coś takiego nie wchodzi, ale mm, no coś takiego nie. Ale to, no gdyby wieża ta stała tutaj, to byłaby trochę inna rozmowa co do tej pozycji. Bo byłby jeszcze potencjał na jakiś atak. Także naprawdę piękne posunięcie po stronie Hikaru Nakamury, które trzyma wszystko i okazuje się, że pozycja jest w okolicach równowagi. No bo następuje wieża B G pięć, H B G pięć i hetman B D pięć. I w tym momencie Anish Giri zdecydował się na wzięcie remisu, zaproponował Hikaru Nakamura, się zgodził. I tak oto Anish Giri po jedenastu partiach miał potężne jedenaście remisów. W kolejnej rundzie Peter Svidler zmierzył się z Anishem Girim, jednakże wynik, no jak można się domyślić, był to remis.
Że punkt jest lepszy niż, niż bez punkt, albo jest takie przysłowie, którego nie chcę cytować, że lepszy remis. Wiemy wszyscy ci, którzy kochają piłkę, co tam dalej.
W ostatnich dwóch rundach Peter Svidler jeszcze zremisował z Fabianem Caruaną pierwszym rozstawionym oraz z Vishym Anandem, co też było małą sensacją, no bo Peter Svidler rozstawiony jako ostatni, no osiągnął połowę punktów, remisując z większością zawodników, a Anish Giri zakończył ten turniej remisując z Vishym Anandem oraz remisując z byłym mistrzem świata Weselinem Topałowem. Także tak oto się okazało, że Peter Svidler na czternaście partii uzyskał aż dwanaście remisów, co jest też y, bardzo dobrym wynikiem jak na niego. No ale też można stwierdzić, że też rozczarowującym, no, że tylko jedna wygrana, jedna przegrana. Z jednej strony dobrze, z drugiej nie. Za to Anish Giri, który był jednym z wyżej rozstawionych, zakończył ten turniej mając siedem punktów, remisując wszystkie partie, jakie mógł rozegrać. I to jest jedyny przypadek w historii, jaki właśnie się wydarzył, że podczas turnieju kołowego, turnieju kandydatów, zawodnik wszystkie partie zremisował. Także cóż, to było na tyle. Jeżeli film się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!